Witam wszystkich na ulicy bardzo słabo znanej w Łodzi, pewnie nawet o niej nie słyszeliście. Ale czeka Was Dzień Magii na ulicy Piotrkowskiej. O, tutaj jest jakaś młoda para, przepraszam, czy możemy zaprezentować Wam trik? Moja siostra po prostu miała takie przejściowe zainteresowania. Pożyczyła książkę z biblioteki, sztuczki magiczne na deszczowe dni. I tam znajdowało się paręnaście sztuczek, które każdy może się nauczyć. Uwielbiam, kiedy ludzie na mnie patrzą, kiedy jestem w centrum zainteresowania. E, w klubie iluzjonistów są spotkania raz w tygodniu, e, na których uczymy się nowych sztuczek, prezentujemy je i oceniamy, czy są już dobre do pokazania. Chciałbym zostać najbardziej znanym iluzjonistą, takim jak e, David Copperfield, który występuje na całym świecie. Żeby być dobrym iluzjonistą, e, trzeba umieć wybrnąć z każdej sytuacji, nawet kiedy trik się nie uda, trzeba nie dać tego po sobie poznać. Ja nie jestem agresywny, ja zawsze staram się rozwiązać wszystko e, poprzez rozmowę, no ale czasem mi się zdarza wybuchnąć, to wtedy już mnie nic nie powstrzyma, nawet, nie wiem, straż pożarna. Sztuczkami zajmuję się od e, szóstego roku życia, e, z małymi oczywiście przerwami, czyli jakieś dziesięć lat. Wygięcie tego widelca jest naprawdę bardzo trudne, a wręcz niewykonalne, ale dla mnie wszystko jest wykonalne.
No, historia praktycznie od zawsze była taką moją pasją. Uważam, że każdy człowiek powinien w miarę dobrze znać historię przynajmniej swojego kraju, bo historia daje nam to, że potem możemy unikać błędów, jakie były popełniane w przeszłości. Można zrozumieć sytuację międzynarodową, jaka jest po prostu, czemu jakaś grupa nie lubi innej grupy. Wywiady mógłbym przeprowadzać praktycznie z każdą osobą, bo potrafię się dostosować. Inaczej będzie się rozmawiało, nie wiem, z muzykiem, z artystą, a inaczej z jakimś profesorem. Trzeba uważać na to, jak się mówi przede wszystkim. Człowiek mógłby się poczuć zrażony i po prostu odrzucić osobę, która chce przeprowadzić ten wywiad. Jestem bardzo elastyczną osobą i raczej nie boję się żadnych zadań postawionych przede mną, żadnych wyzwań, ale przede wszystkim myślę, że chciałbym rozmawiać z ludźmi, nie wiem, przekazać im coś, co sam mam do przekazania innym. Każdy człowiek jest inny. Nigdy nie spotkałem dwóch identycznych ludzi. Każdy na jakąś sprawę patrzy zupełnie inaczej i to jest właśnie fajne, że widzisz człowieka pierwszy raz i nie wiesz po prostu, kim on jest. Możesz tylko ocenić to po wyglądzie, a w rozmowie może okazać się zupełnie inną osobą. Głęboko wierzę, że wygram.
Poznaliśmy się na spotkaniu Federacji Młodych Socjaldemokratów. Zaręczyliśmy się dwudziestego pierwszego czerwca w zeszły-, w zeszłym roku. Ja pracowałam wtedy w takiej kawiarni na Piotrkowskiej i Paweł, y, zazwyczaj mnie stamtąd odbierał, kiedy wracałam późno koło północy. Poszliśmy sobie do parku niedaleko miejsca, gdzie mieszkam i Paweł wtedy ukląkł i, y, zapytał, czy za niego wyjdę. Tak to już jest, że jak chce się z drugą osobą zbudować, y, własny dom, to trzeba do tego troszeczkę dorosnąć. Ktoś będzie musiał ten obiad zrobić, ktoś będzie musiał po nim pozmywać, ktoś będzie musiał zrobić pranie i tak dalej. A to wydaje mi się, że to jest właśnie cecha dorosłości. Przede wszystkim rozmawiamy. To jest nasza najlepsza rozrywka. I na dodatek dostępna wszędzie, w każdym miejscu, o każdej porze. Więc polecam, naprawdę. Móc grać role, które sama mogę sobie wybierać w teatrze, dla ludzi, dla prawdziwych, żywych ludzi, którzy żywo będą reagować na to, co ja robię i być w tym dobra. To jest moje największe marzenie.
Z jednej strony lubię żyć w mieście, gdzie się zawsze coś dzieje, ale musi być yin i yang, musi być równowaga. Ludzie dużo czasu poświęcają na instrukcję obsługi do pralki niż do instrukcji obsługi swojego mózgu. Ludzka głowa to jest taki jak hardware w komputerze, jak sprzęt. Będzie działać w taki sposób, jaki się do niego wrzuci oprogramowanie, jakie przekonania, jakie filtry i tak dalej. I dzięki temu widać, że świat nie jest taki, jakim jest, tylko taki, jaki sobie go namalujemy w głowie. Od jakiegoś roku regularnie uczęszczam na siłownię. Bardzo mi się to spodobało. Ta, daje mi to kopa takiego do rywalizacji. Rywalizuję nie z kimś, ale z samym sobą. To jest, to jest dla mnie super, że sam widzę efekty, że nie liczy się tutaj znowu cel osiągnięty, tylko droga. Ta, ta droga jest najważniejsza, bo nie chodzi o to, żeby złapać króliczka, tylko żeby go gonić. To jest najpiękniejsze. Wiecie, ty żołnierzu, zagłosuj na mnie, bo wiesz, że jesteś dobrym ziomem, ja jestem dobrym ziomem, a dobre ziomy muszą się wspierać i dobrze o tym wiesz. I ty, księżniczko, też na mnie głosuj, bo wiesz, że mnie lubisz. Pozdrawiam, wysyłam bless. Bless!